Każdy z nas przeżył takie chwile, gdy dusza czuje się pokonana, gdy okoliczności popychają nas z siłą, a wszystko zdaje się być przeciwko nam. To dni, w których serce wypełniają pytania, a cisza Boga wydaje się głośniejsza niż Jego głos. Właśnie tam, w tej emocjonalnej przepaści, zaczyna się prawdziwy krzyk duszy. To w tym punkcie załamania Psalm sto osiemnaście staje się schronieniem. Popchnięto mnie gwałtownie, bym upadł, lecz Pan mi dopomógł, W trzynaście. Gdy wszystko wydaje się stracone, gdy wszystkie ludzkie drzwi są zamknięte, Bóg otwiera bramę sprawiedliwości, bramę, której nikt nie może zamknąć. To wprowadzenie nie tylko łączy nas z naszą własną kruchością, ale przygotowuje serce na kolejne kroki, by zrozumieć ból odrzucenia, temat dwóch, odkryć, czym naprawdę jest ta brama sprawiedliwości, temat trzech, i jak Bóg przemienia każde odrzucenie w fundament, temat pięć. Przez Psalm sto osiemnaście Bóg pokazuje, że choć nieprzyjaciele nas otaczają, temat siedem, i ciemność spowija, Jego obecność trwa. Początek tego wideo będzie wezwaniem do wszystkich, którzy dziś czują się bezsilni, przypomnieniem, że jeśli Bóg jest z tobą, to jeszcze nie koniec kropka. Są chwile w życiu, gdy czujemy, że wszystko się zawaliło, że drzwi zamykają się jeden za drugim, a ciemność zdaje się otaczać naszą drogę. To właśnie w takich momentach, gdy rozpacz i gorycz próbują zawładnąć sercem, pojawia się pilna potrzeba znalezienia światła, schronienia, na którym można się oprzeć. Psalm sto osiemnaście wprowadza nas dokładnie w ten scenariusz kryzysu i opuszczenia, ale także nadziei i wyzwolenia. Gdy psalmista mówi, popychano mnie gwałtownie, bym upadł, lecz Pan mi dopomógł, werset trzynaście, mówi o niezawodnym boskim wsparciu, nawet gdy wszystko ludzkie wydaje się stracone. Ten początkowy punkt przygotowuje nas do zrozumienia, że choć życie konfrontuje nas z odrzuceniem, niesprawiedliwością czy bólem, temat dwa, zawsze istnieje brama, którą Bóg otwiera dla prawdziwej sprawiedliwości, temat trzy. Wideo będzie dalej zgłębiać, jak ta brama jest symbolem zbawienia i przemiany, która popycha nas do wytrwałości z wiarą i odwagą, temat czterech, przypominając, że żaden atak czy trudność nie jest większa niż siła, którą daje Bóg, temat siedem. Ponadto ten początkowy moment to punkt wyjścia do ukazania, jak możemy modlić się i szukać boskiej sprawiedliwości w czasie prób, temat osiem, jak Boża sprawiedliwość odnawia naszą nadzieję i ducha, temat dziewięć, oraz jak duchowe zwycięstwo jest możliwe nawet pośród przeciwności, temat jedenaście.
Dlatego zrozumienie tego momentu, gdy wszystko wydaje się stracone, jest fundamentem, by iść ścieżką wiary, którą zaprasza nas do podążania Psalm sto osiemnaście. Po doświadczeniu uczucia, że wszystko jest stracone, kolejnym krokiem jest zmierzenie się z bolesną rzeczywistością niesprawiedliwości i odrzucenia. Psalm sto osiemnaście nie ukrywa, że droga sprawiedliwego jest pełna trudności i ludzkich przeciwności. Gdy psalmista mówi, otoczyło mnie wiele złych rzeczy, lecz Pan mnie podtrzymał, werset siedemnaście, pokazuje, że próby nie są przypadkowymi przeszkodami, lecz momentami, które sprawdzają i wzmacniają naszą wiarę. Uznanie tej niesprawiedliwości jest kluczowe, by nie popaść w rozpacz, lecz zrozumieć, że jest ona częścią większego procesu duchowego oczyszczenia. To doświadczenie łączy się bezpośrednio z ideą, że Bóg otwiera bramę sprawiedliwości. Temat trzy, ponieważ tylko uznając cień niesprawiedliwości możemy docenić światło, które od niego pochodzi. Ponadto społeczne i duchowe odrzucenie popycha nas do wytrwałości. Temat cztery, zaufania sile, którą daje Bóg, aby oprzeć się atakom. Temat siedem, oraz do znalezienia pocieszenia w modlitwie i Bożym Słowie. Temat osiem. Tak więc to uznanie niesprawiedliwości nie jest końcem, lecz początkiem drogi ku boskiej sprawiedliwości, która odnowi naszą nadzieję, temat dziewięć, i doprowadzi do duchowego zwycięstwa, temat jedenaście, potwierdzając, że wierność Bogu przewyższa wszelkie przeciwności. Kiedy uznajemy niesprawiedliwość i odrzucenie jako próby naszej wiary, Psalm sto osiemnaście oferuje nam głęboką i przemieniającą nadzieję. Bóg otwiera drzwi sprawiedliwości. Te drzwi nie są tylko metaforą, lecz konkretną obietnicą, że choć okoliczności wydają się niemożliwe, istnieje boska droga do odnowienia i zwycięstwa. Sprawiedliwość Boga nie zależy od ludzkich działań, lecz od Jego wiecznej wierności i suwerennej mocy, by działać w naszym życiu. To otwarcie jest aktem łaski, który odnawia nasze zaufanie i zachęca do wytrwałości, związek z tematem cztery. Wiemy, że droga może być długa i pełna prób, ale Bóg otwiera te drzwi w odpowiednim czasie, pokazując, że Jego sprawiedliwość zatriumfuje nad wszelką przeciwnością. Ponadto te drzwi symbolizują szansę, by sprawiedliwy powstał i odważnie ruszył naprzód, temat pięć, ufając boskiej ochronie, temat sześć, i wewnętrznej sile, którą tylko On może dać, temat siedem.
Ta obietnica pobudza nas do nieustannej modlitwy, temat osiem, i odnowionej nadziei, temat dziewięć, wiedząc, że boska sprawiedliwość objawia się w codziennym życiu, temat dziesięć, przynosząc pokój i wyzwolenie. Tak więc te drzwi są punktem zwrotnym, który przygotowuje nas do ostatecznego zwycięstwa, temat jedenaście, i wiecznej wdzięczności, temat dwanaście, kropka. Wytrwałość w wierze jest fundamentalnym filarem na drodze, którą zachęca nas iść Psalm sto osiemnasty. Chociaż drzwi sprawiedliwości Bożej się otwierają, nie zawsze dzieje się to natychmiast ani w oczekiwanym przez nas czasie. Dlatego utrzymanie mocnej wiary jest niezbędne, aby nie upaść, powiązanie z tematem trzy. Aktywne oczekiwanie, pełne zaufania do Boga, wzmacnia nas i przygotowuje do przyjęcia tej sprawiedliwości, którą On obiecał. Wytrwałość pozwala nam stawiać czoła próbom i odrzuceniom z odwagą, temat pięć, wierząc, że Bóg działa za kulisami, a Jego sprawiedliwość będzie doskonała i na czas. W tym oczekiwaniu boska ochrona, temat sześć, jest bezpiecznym schronieniem, które podtrzymuje naszą duszę i daje pokój, temat dziesięć. Wewnętrzna siła, temat siedem, którą rozwijamy na tym etapie, motywuje nas do ciągłej modlitwy, temat osiem, karmiąc nadzieję, która nie gaśnie, temat dziewięć. Ta wytrwałość w wierze jest zatem żywym wyrazem miłości do Boga, ufnej odpowiedzi na Jego obietnice i niezbędnym przygotowaniem do ostatecznego zwycięstwa, temat jedenaście, oraz uznania Jego wiecznej wierności przez wdzięczność, temat dwanaście, kropka, na drodze wiary, jak pokazuje Psalm sto osiemnaście, nieuniknione jest napotkanie prób, odrzucenia i chwil ciemności. Jednak to właśnie w tych trudnych momentach odwaga staje się siłą podtrzymującą naszego ducha. Ta odwaga nie pochodzi z naszych własnych zdolności, lecz z pełnego zaufania, że Bóg otwiera drzwi sprawiedliwości, tak jak obiecał, powiązanie z tematami jednego, trzy i cztery. Stawienie czoła bólowi, niesprawiedliwości i niezrozumieniu z niezachwianą wiarą jest aktem duchowego oporu, który wzmacnia naszą relację z Bogiem i utwierdza nadzieję, temat dwa. Odporność z odwagą pozwala nam utrzymać drzwi otwarte, by boska sprawiedliwość objawiła się w naszym życiu, świadomi, że wytrwałe oczekiwanie, temat cztery, i boska ochrona, temat sześć, są z nami zawsze. Ta odważna postawa motywuje nas także do szukania wewnętrznej siły, temat siedem, i trwania w nieustannej modlitwie, temat osiem, pielęgnując żywą i aktywną nadzieję, temat dziewięć.
Pokonując każdą próbę z odwagą, przygotowujemy się na ostateczne zwycięstwo, temat jedenaście, i na wyrażenie szczerej wdzięczności za wierność Boga, temat dwanaście, wiedząc, że Jego sprawiedliwość nigdy nie zawodzi, a Jego miłość jest wieczna. Kropka na naszej duchowej drodze, jak widzieliśmy w poprzednich tematach, spotykamy wiele wyzwań, prób i chwil, gdy ludzka sprawiedliwość wydaje się nieobecna. Psalm sto osiemnaście przypomina nam jednak, że Bóg jest naszym stałym obrońcą, który otwiera drzwi sprawiedliwości i strzeże naszych kroków. Ta boska ochrona działa jak niepokonana tarcza, która chroni nas przed złem i wzmacnia, byśmy trwali mocno w obliczu trudności. Powiązanie z tematami jednego, dwie i pięć. Poczucie ochrony przez Boga daje nam pewność, by stawiać czoła odrzuceniu, bólowi i niepewności z odnowioną wiarą, wiedząc, że nie jesteśmy sami. Ta pewność wzmacnia naszą odwagę i nadzieję, tematy pięć i dziewięć, oraz zachęca do nieustannej modlitwy i jedności z Nim, temat osiem. Boska ochrona nie tylko zachowuje nasze dobro fizyczne, ale także strzeże naszego wewnętrznego spokoju i serca, temat siedem, pozwalając nam cierpliwie i wytrwale oczekiwać chwili, gdy sprawiedliwość objawi się w pełni, temat jedenaście. Wreszcie ta ochrona karmi naszą wdzięczność i zaufanie, że bez względu na wszystko, wierność Boga jest niezachwiana, temat dwanaście, zamykając cykl naszego duchowego doświadczenia prowadzonego przez Psalm sto osiemnasty. Jak odkrywaliśmy w poprzednich tematach, doświadczenie poczucia, że wszystko jest stracone, prowadzi nas do poszukiwania sprawiedliwości i ochrony Boga. Na tej drodze utrzymanie wdzięcznego serca jest kluczowe dla podtrzymania wiary i nadziei, szczególnie gdy odpowiedź boska zwleka z objawieniem się. Psalm sto osiemnaście uczy nas, że wdzięczność nie jest tylko reakcją na dobro, lecz aktem zaufania w stałą wierność Boga, nawet wśród niepewności. Powiązanie z tematami jednego, sześć i dwanaście. Dziękowanie Bogu za małe zwycięstwa, niewidzialną ochronę i obietnicę sprawiedliwości wzmacnia nas i pozwala wytrwać wobec zniechęcenia, temat cztery, i bólu, temat trzy. Ponadto wdzięczność otwiera naszego ducha na przyjęcie wewnętrznego pokoju i radości, które pochodzą z głębokiej jedności z Bogiem, temat osiem. Ten aktywny stan wdzięczności przygotowuje nas także do rozpoznania i uczczenia momentu otwarcia drzwi boskiej sprawiedliwości, gdy nadejdzie, temat jedenaście.
Wreszcie, pielęgnowanie wdzięcznego serca zasila wiarę, która podtrzymuje naszą stałą modlitwę, temat dziewięć, i popycha nas do dalszego działania z odwagą, temat pięć, oraz zaufaniem, że Bóg jest bezpiecznym schronieniem i obrońcą naszej duszy, temat dwa. Na drodze oczekiwania na sprawiedliwość Bożą. Jednym z największych wyzwań jest utrzymanie wewnętrznego pokoju mimo zewnętrznych trudności i wewnętrznego bólu, które analizowaliśmy w poprzednich tematach. Wiara w boską sprawiedliwość, jak wyraża Psalm sto osiemnaście, działa jako mocny kotwica dla duszy, pozwalając wierzącemu czuć się chronionym i wzmocnionym w środku życiowych burz, powiązanie z tematami trzy, pięć i siedem. Ten pokój nie oznacza braku problemów, lecz głęboki stan zaufania i spokoju, który wynika z pewności, że Bóg otworzy właściwe drzwi we właściwym czasie, związane z tematami jeden, sześć i jedenaście. Utrzymanie tego pokoju jest możliwe dzięki stałej modlitwie i wdzięcznemu sercu, tematy dziewięć i siedem, które pozwalają przemienić niepokój i lęk w nadzieję i odwagę, temat pięć. Ponadto ta wewnętrzna pogoda ducha przygotowuje duszę na przyjęcie boskiej sprawiedliwości bez rozpaczy i goryczy, wzmacniając bezpieczne schronienie, które reprezentuje Bóg, temat dwa. Znajdując ten pokój, wierzący staje się żywym świadectwem transformującej mocy wiary i sprawiedliwości Bożej, inspirując innych do utrzymania nadziei i zaufania w Bożą wierność, jak widzieliśmy w świadectwach otwarcia i ochrony, tematy dziesięć i dwanaście. Kropka. Na całej tej drodze poszukiwania i oczekiwania na Bożą sprawiedliwość. Modlitwa ukazuje się jako podstawowe źródło i bezpośredni kanał komunikacji z Stwórcą, istotne połączenie, które wzmacnia wiarę i duszę wobec trudności opisanych w poprzednich tematach. W szczerej modlitwie wierzący składa swoje ciężary, wątpliwości i pragnienia, ufając, że Bóg słyszy i odpowie w doskonałym czasie, zgodnie z przesłaniem Psalmu sto osiemnaście, związane z tematami jeden, dwa i osiem. Ta duchowa praktyka nie tylko uspokaja niespokojne serce, ale także otwiera drzwi do boskiej sprawiedliwości, ponieważ przez modlitwę objawia się pokora, oddanie i otwartość na przyjęcie błogosławieństw, które Bóg przygotował, powiązane z tematami cztery i siedem.
Stałość w modlitwie tworzy świętą przestrzeń wewnętrznego pokoju i aktywnej nadziei, która pomaga przemienić rozpacz w mocną ufność i duchową siłę, relacja z tematami pięć i sześć. Ponadto wspólna modlitwa, gdy jest praktykowana w społeczności, potęguje tę moc i przyspiesza objawienie sprawiedliwości i boskiej ochrony, co znajduje odzwierciedlenie w świadectwach i cudach, które inspirują i umacniają wiarę wielu osób, tematy dziesięć i dwanaście. Podsumowując, modlitwa jest kluczem otwierającym drzwi do sprawiedliwości, ochrony i zwycięstwa w życiu wierzącego, aktem niezachwianej wiary łączącym wszystkie aspekty tej duchowej drogi. Kluczowym elementem, aby zrozumieć i umocnić wiarę, że Bóg otwiera drzwi sprawiedliwości, jak naucza nas Psalm sto osiemnaście, są świadectwa i cuda, które doświadcza i dzieli setki ludzi. Te żywe opowieści stanowią namacalny dowód na to, że kiedy wszystko wydaje się stracone, boska sprawiedliwość objawia się w zaskakujący i pełen nadziei sposób, ściśle związany z głębokimi doświadczeniami opisanymi w pierwszych dziewięciu tematach. Każde świadectwo odzwierciedla wierność Boga, który odpowiada na wytrwałą modlitwę i niezachwianą ufność, jak już widzieliśmy w znaczeniu nieustannej modlitwy, temat dziewięć, oraz mocnej ufności w obliczu przeciwności, temat pięć. Te cuda nie tylko wzmacniają indywidualną wiarę, ale także inspirują całe społeczności do podtrzymywania żywej nadziei i wdzięczności, powiązane z tematami sześć i dwanaście. Ponadto poprzez te relacje ukazuje się, że Bóg działa w idealnym czasie, otwierając drzwi tam, gdzie ich nie było, i przemieniając próby w błogosławieństwa, łącząc się z tematami sprawiedliwości i boskiej ochrony, tematy trzy i siedem. Świadectwa pokazują również, jak pokora i oddanie w modlitwie, temat cztery, są kluczem do otrzymania boskiej interwencji. Podsumowując, te cudowne opowieści i doświadczenia boskiej sprawiedliwości karmią duszę, wzmacniają ducha i potwierdzają prawdę Psalmu sto osiemnaście, zamykając cykl nadziei i wiary przenikający wszystkie przedstawione tematy. Kropka, na duchowej drodze, którą przebyliśmy, od poczucia zagubienia i poszukiwania boskiej sprawiedliwości, aż po głęboką wiarę, która podtrzymuje i wzmacnia duszę, kluczowym elementem jest cierpliwość i wytrwałość.
Czekanie na otwarcie drzwi sprawiedliwości przez Boga nie jest biernym aktem, lecz świadomym i aktywnym oddaniem, gdzie wierzący uczy się całkowitego zaufania do idealnego czasu Bożego, co znajduje odzwierciedlenie w wcześniejszych tematach o nieustannej modlitwie, temat dziewięć, i zaufaniu wobec przeciwności, temat pięć. Cierpliwość staje się siłą, która zapobiega zniechęceniu i utrzymuje żywą nadzieję, łącząc się bezpośrednio z pojęciem wdzięczności i boskiej ochrony, temat dwanaście, oraz pokory wobec woli Boga, temat cztery. Wytrwałość w wierze, mimo prób, jest konkretnym dowodem na to, że serce jest otwarte, by przyjąć sprawiedliwość i błogosławieństwo, które tylko Bóg może dać. Ta cierpliwa i wytrwała postawa pozwala rozpoznawać i doceniać cuda oraz świadectwa, temat dziesięć, jako owoce Bożej wierności, a także wiąże się z obietnicą, że Bóg otwiera drzwi tam, gdzie ich nie ma, temat trzy, i troszczy się o swoje dzieci z miłością i ochroną, temat siedem. Tak więc cierpliwość to nie tylko czekanie, ale głęboki akt aktywnej wiary, który spają całą duchową drogę, którą eksplorowaliśmy, i przygotowuje wierzącego na przyjęcie sprawiedliwości i pokoju obiecanych przez Psalm sto osiemnaście oraz całe przeżycie wiary. Po przebyciu głębokiej drogi wiary, modlitwy, cierpliwości i wytrwałości dochodzimy do fundamentalnego elementu, który podtrzymuje całe duchowe doświadczenie wdzięczności. Wdzięczność to nie tylko chwilowe uczucie, lecz potężny klucz, który otwiera i utrzymuje drzwi boskiej sprawiedliwości. Jak widzieliśmy w poprzednich tematach, od początkowego zaufania do Bożej sprawiedliwości, temat jeden, uznania Jego ochrony, temat siedem, aż po aktywną cierpliwość, temat jedenaście, wdzięczność jest fundamentem pozwalającym utrzymać żywą więź z Bogiem, nawet w chwilach pozornego mroku czy opuszczenia, tematy trzy i pięć. Bycie wdzięcznym zmienia postrzeganie wierzącego, pozwalając dostrzec ukryte błogosławieństwa, cuda objawiające się na drodze, temat dziesięć oraz wewnętrzny pokój wzmacniający duszę. Wdzięczność to również akt pokory i uznania, zgodny z tematem pokory wobec woli Bożej, temat cztery, który potwierdza, że wszelka sprawiedliwość i błogosławieństwo pochodzą od Boga.
Tak więc, gdy wszystko wydaje się stracone, a drzwi sprawiedliwości wydają się zamknięte, wdzięczność jest siłą, która utrzymuje wierzącego mocno, z nadzieją i wiarą oczekującego na objawienie boskiej sprawiedliwości i miłości. Wreszcie, ta aktywna postawa wdzięczności nie tylko otwiera duchowe drzwi, ale także przyciąga boską ochronę i obfitość. Łącząc się z ochroną i błogosławieństwem z tematów siedmiu i dwunastu, zamykając pełny cykl, który zaczyna się modlitwą, a kończy na namacalnym objawieniu sprawiedliwości i pokoju, które Bóg obiecuje w Psalmie sto osiemnastym.